Cedyński Park Krajobrazowy razem z leżącą w województwie zachodniopomorskim częścią Parku Krajobrazowego Ujście Warty przyciągają turystów niezwykłą różnorodnością krajobrazów i środowisk przyrodniczych. Można tu odpocząć nad pięknymi jeziorami, odwiedzić niezwykłe cedyńskie wrzosowiska, zagłębić się w tajemnicze jary rezerwatu Bielinek, odwiedzić romantyczną Dolinę Miłości, bocianią wioskę w Chlewicach, czy podziwiać widoki z wysokich morenowych wzgórz. Zespół Parków Krajobrazowych Województwa Zachodniopomorskiego podejmuje liczne działania, by ułatwić turystom korzystanie z dobrodziejstw tej przepięknej krainy. Z uwagi na położenie obu parków wzdłuż zachodniej granicy Polski, wiele z tych działań realizowanych jest w partnerstwie polsko-niemieckim.
W tej chwili znajdujemy się akurat na infrastrukturze turystycznej, która powstała w ramach projektu Zrównoważona turystyka wodna w unikalnej Dolinie Dolnej Odry. Jest to projekt prowadzony z Parkiem Narodowym Doliny Dolnej Odry oraz miastem Schwedt. Takie miejsca odpoczynku powstają na pograniczu polsko-niemieckim po obu stronach. Natomiast w ramach projektu realizowanego z partnerem niemieckim Urzędem Gminy Barnim-Oderbruch trwa w tej chwili przebudowa mostu, dawnego mostu kolejowego Siekierki Neurudnitz na ścieżkę pieszo-rowerową.
W partnerstwie polsko-niemieckim powstał również Geopark w Moryniu z bardzo ciekawą Aleją Gwiazd Plejstocenu, w ramach której możemy podziwiać naturalnej wielkości figury ssaków epoki lodowcowej. Instalacja ta nawiązuje do tak zwanej przeprawy mamutów, miejsca nad Odrą w okolicach Bielinka, w którym znajdowane są regularnie szczątki tych wymarłych zwierząt. Na terenie Cedyńskiego Parku Krajobrazowego odkrywane są również ślady najstarszych ludzkich kultur rolniczych na terenie Polski.
Znajdujemy się w miejscu absolutnie fascynującym, gdzie kilka lat temu, około trzystu metrów stąd, miejscowy motoparalotniarz odkrył niezwykły obiekt. My, archeolodzy, nazywamy te obiekty obiektami typu rondel. To są takie struktury najczęściej kształtu kolistego, które składają się z kilku rowów, z kilku wejść i stwarzają archeologom dosyć duże problemy interpretacyjne. Ten obiekt w Nowym Objezierzu ma około siedem tysięcy lat, więc jest dwukrotnie starszy niż egipskie piramidy. To jest najbardziej na północ wysunięty tego typu obiekt w ogóle w Europie. W sąsiednim wykopie udało nam się odkryć chaty trapezowate, takie wielkie domostwa, gdzie wiemy, że ludzie, którzy budowali rondele, właśnie tego typu domy budowali, ale też udało nam się odkryć domy jeszcze starsze, ponieważ z szóstego tysiąclecia przed Chrystusem.
Tak zwane długie domy, domy pierwszych rolników, którzy przybyli tutaj na te tereny z południa. Dużym zaskoczeniem jest cmentarzysko szkieletowe z wczesnej epoki brązu, czyli to jest taki przełom trzeciego, drugiego tysiąclecia przed Chrystusem. Mamy też osadę kultury łużyckiej, to jest mniej więcej ten okres, kiedy funkcjonował słynny Biskupin. Te stanowiska są niesamowite i mamy nadzieję, że uda nam się w przyszłości nasze badania tutaj kontynuować.
Ślady kultur z czasów rzymskich możemy z kolei obejrzeć w Czelinie, gdzie archeolodzy odkryli trzydzieści cztery groby całopalne. Ziemia cedyńska to również region związany historycznie z początkami państwa polskiego.
Za moimi plecami znajduje się Góra Czcibora z pomnikiem polskiego zwycięstwa nad Odrą, miejsce, w którym odbyła się w dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku sławetna bitwa Mieszka Pierwszego, który wraz ze swoim bratem Czciborem pokonali margrabiego Hodona. Dzięki temu, że powstała tam palisada razem z taką wielką bramą, co roku spotykają się rekonstruktorzy i rzemieślnicy, odtwarzając to średniowieczne wydarzenie. Zapraszamy serdecznie w połowie czerwca wszystkich, którzy chcieliby zobaczyć, jak po raz pierwszy zwyciężyliśmy nad Niemcami. Kiedy pokonamy tych dwieście siedemdziesiąt straszliwych stopni i w końcu uda nam się wdrapać na górę Czcibora, rozciąga się stamtąd naprawdę niewiarygodny widok na pradolinę Odry, którą kiedyś płynęła wielka rzeka, w której w pewnych momentach miała nawet piętnaście kilometrów szerokości.
Zabytki kultury średniowiecznej w obu parkach krajobrazowych są tak liczne, że nie sposób ich wszystkich wymienić. Przykładem może być wspomniany wcześniej Moryń z niemal w całości zachowanymi murami miejskimi i trzynastowiecznym kościołem, pochodzący z tego samego czasu kościół w Mętnie, liczne kościoły templariuszy z zagadkowymi szachownicami przy wejściach, czy unikatowe w skali światowej świeckie średniowieczne malowidła w kościele w Czachowie.
Każdy, kto wejdzie bez przygotowania do czachowskiego kościoła, może dostać szoku, bo tu skąd nagle w katolickim kościele rzeczy niebywałe, jakieś ufolutki narysowane na ścianach, rysunki rycerzy jadących na koniach, jakichś dziwnych Indian, diabłów, białych postaci unoszących się do nieba, albo rycerzy popijających sobie coś z czarek. To wygląda tak, jakby rzeczywiście wpuścić tutaj pijane dzieci z kredkami, tak niektórzy mówią. Ktoś bardzo prymitywną kreską zanotował na ścianach pewną opowieść. Znamy z kronik nowomarchijskich, że tutaj w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym szóstym roku przyjechał margrabia, który rozdawał działy ziemskie, między innymi też cedyńskim cysterkom i miejscowym rycerzom. Ślady tego święta, tej imprezy, <laughs> jak byśmy to dzisiaj nazwali, właśnie mamy tutaj, znajdziemy na ścianach czachowskiego kościoła. Tego nie spotkamy w żadnym innym kościele na świecie. Czachów jest jedynym takim miejscem.
W Cedyńskim Parku Krajobrazowym znajdują się też ważne miejsca pamięci związane z drugą wojną światową.
Szanowni Państwo, znajdujemy się w Starych Łysogórkach na Siekierkowskim Cmentarzu Żołnierzy Pierwszej Armii Wojska Polskiego. Początki tej nekropolii sięgają tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. To tutaj corocznie odbywają się kolejne uroczystości forsowania Odry, jak również wybuchu drugiej wojny światowej. Za moimi plecami znajduje się szereg białych krzyży. Spoczywają tutaj żołnierze polscy, prawie dwa tysiące poległych ciał. My jako pracownicy muzeum cieszymy się bardzo serdecznie, że za sprawą rodzin możemy poznawać losy kolejnych żołnierzy, którzy spoczywają właśnie na tym cmentarzu wojennym, ponieważ to my za sprawą naszego muzeum, czy w Gozdowicach, czy w Starych Łysogórkach, możemy tę historię Państwu opowiadać.
Na terenie Cedyńskiego Parku Krajobrazowego znajduje się również miejsce, w którym polscy żołnierze wkopali pierwszy słup graniczny w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Niektóre z miejsc, w których siedemdziesiąt pięć lat temu trwały ciężkie zmagania wojenne, są obecnie punktami widokowymi, z których możemy podziwiać piękno tego niezwykłego regionu. Działa umilkły tu dawno temu i oby już nigdy więcej nie odezwały się na nowo. Projekt jest współfinansowany ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie.